Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pani Olga Borys. Jesteśmy na pokazie mody pani Teresy Kopias. Olgo, powiedz mi, jakie wrażenia?
Ojej, no te Teresy e, pokazy ja uwielbiam. Ja by, bywam od lat, od paru lat. Ja pamiętam, że tutaj pierwszy raz w tym miejscu byłam kilka lat temu i to był mój pierwszy raz, pierwszy pokaz e, e, pani Teresy i od tamtej pory jestem wierna.
E, A co lubisz e, nosić ze, z kolekcji pani Teresy, ponieważ ona projektuje zarówno kostiumy, jak i sukienki, suknie wieczorowe. W czym najbardziej gustujesz?
E, już ci, już ci mówię, uwielbiam jej garnitury. Już też tutaj w, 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 w tym sezonie zauważy, zauważyłam bardzo fajny taki e, kwiecisty garnitur. Już o nim marzę. I cudne, wspaniałe to zestawienie tych białych spodni, takich a la lata czterdzieste, z tym takim z kapturem, nowoczesnością, przełamaną bluzą. Wspaniałe. To też muszę, muszę w czymś takim gdzieś wyskoczyć, bo to jest po prostu piękne. To taka, skojarzyło mi się to z taką Ritą Hayworth, Marleną Dietrich, jakąś taką, wiesz, takim melanżem. E, bardzo mi się to, bardzo mi się to podobało. E, ja mam i płaszczyki e, te Teresy i, i sukieneczki, tylko ja raczej wolę taki ten styl z pazurem, ostry taki. Ja tak jak mam sukienkę, to to jest ten, to jest owszem pudrowy róż, ale to są te, które chodziły dziewczyny rajstopy jednocześnie reklamując. I mam ten właśnie pudrowy róż, taka, to niby fajnie, taka paczuszka związana, ale to jest już pazur, bo to jest taka ekoskóra. Czyli to już dodaje takiej drapieżności, poza tym jest taka prosta w formie. Lubię takie rzeczy, ale mam jedną przepiękną gołębią suknię długą, to z zeszłego sezonu. Ona mi się, jak ja ją upatrzyłam, to po prostu zachorowałam na nią. Ona była też specjalnie szyta, bo chyba jakaś mała, tamta z pokazu była za duża, czy specjalnie szyta jakoś taką na, na taką trochę e, e, krótszą niż modelka osobę. No w każdym razie, no to jest piękna rzecz. Taka, no... A, e, płaszczyk mam taką, którą mam od lat, właśnie od tego pierwszego pokazu. Mam taki płaszczyk mm, granatowy, on jest po prostu ponadczasowy. On jest taki a la bombka.
No właśnie, to, to co warto powiedzieć o kolekcjach Teresy Kopias, że one są po prostu ponadczasowe, że można je nosić i w każdym wieku, i w każdym czasie.
Są ponadczasowe. Tak, tak, tak. Tak, to prawda, to prawda. Także dla każdego coś dobrego, bo, bo no, ta kolekcja cała była tak szalenie dziewczęca, em, taka kobieca.
Więc to jest dla tych pań, które taką, taki rom, romantyczna była, prawda? Przez te kwiaty, przez te takie falujące jedwabie. O, ja mam teraz na przykład też te Teresy na, na siebie, na, na sobie dandysa takiego, też je, jedwab.
A ja też się przyznam, ja też mam Teresy.
Takie dwie blondynki Teresę ubrane obie w, z, z, z kucykami. Także no, no widzisz, no to też widzę, wierna jesteś Teresie.
Tak jest, tylko nie pozostaje nam, Olgo, nic innego, tylko brać portmonetkę i na zakupy, ewentualnie kartę kredytową.
Heja!
Heja, do zobaczenia w salonach mody Teresy Kopias.